Hejka kochani, ja jestem Nikola, wy jesteście na naszym kanale. Witam was w kolejnym vlogmasie. Trochę mam katar, ale ja już się leczę, będzie spokojnie, wyzdrowieję i tym razem mam nadzieję, że będzie vlogmas jeszcze lepszy niż w tamtym roku. Co, zapraszam was do oglądania. Okej, ja nigdy nie jadłam drwala, ewidentnie to jest moment, w którym trzeba zrobić test z niego w końcu. Ja nie jestem typ KFC bardziej, dlatego wzięłam z kurczakiem. Ale dobra, próbujemy. Jest bardzo rozwalony. Ale jest dobry. Fajnie ten bekon przełamuje smak. I jest wyrazisty smak, więc jest spoko. Dobra, więcej wam powiem później, bo to się wstydzę. Okej, co do drwala, to smakował mi, bo lubię hamburgery, ale tylko i wyłącznie z kurczakiem. Tej drugiej opcji raczej bym nie próbowała, bo ja jestem team kurczak. Przez to wolę KFC niż McDonalda. Wydaje mi się, że gdyby w drwalu był kurczak z KFC, byłoby <laughs> lepsze, byłoby bardziej wyraziste. Więc moim zdaniem drwal się robi trochę mdły przez tą dużą ilość sera, ale jest bardzo dobry. Z chęcią go zjem jeszcze kiedyś, jeszcze raz. No po prostu jest hamburgerem, więc jest dobry. Tutaj nam rodzice przygotowali
Przygotowali taki kalendarz adwentowy i tutaj są różne numerki.
różne numerki i możemy zacząć albo od jedynki, żeby odliczać do 24, jak idą dni w grudniu, albo od tyłu, żeby zobaczyć, ile dni nam zostało do świąt.
Tak.
Każdego dnia otwieramy po jednym okienku i w tych okienkach znajdują się
Takie specjalne zadania i po tym będziemy, jak zrobimy to zadanie, to będziemy dostawać nagrody.
Tit! Nie zadania, a zagadki.
A, to zagadki.
No to zagadki. <laughs> Mała wtopa. To co, jeśli chcecie zobaczyć, jak otwieramy ten kalendarz, to zostańcie do końca. Hejka! Dzisiaj miałam krótko wykłady na uczelni, tylko do 12:20. I teraz idę do mojej mamy. Teraz idę do mojej mamy pod pracę i wracam do domku. Jest tak zimno, więc cieszę się, że mogę się dzisiaj z nią zabrać, bo tak to bym pewnie musiała jechać autobusem, a jest naprawdę zimno. I później iść z przystanka. Nie ma takiej opcji, tak musieli po mnie przyjechać. Jest za zimno.
Idziemy odebrać Nadię ze szkoły i będziemy otwierać kalendarz od rodziców. Jestem ciekawa, co będzie w pierwszym okienku. Jestem w ogóle ciekawa całego tego kalendarza, bo no nie mam pojęcia, co tam będzie. Zobaczymy. Lecę ją odebrać szybko, żebyście mogli z nami otworzyć. Nadia odebrana ze szkoły, lecimy otwierać kalendarz! To jest ewidentnie odpowiedni moment na kapcie Grincha. O tak. Dzisiaj jest 1 grudnia, więc otwieramy pierwsze okienko. Ja mam już babcię Grincha, Nadzia.
Ja też!
Dobra, na razie może odłożymy dziewczyny, co? Bo nam będą przeszkadzać, więc chwila przerwy odkładam.
Dobra. Ale Nadia została.
Okej, może zaczniemy od czekoladek. Dostałyśmy od babci kalendarze.
Tak.
To co, otwieramy?
Tak, jedynkę, a tu ja też mam jedynkę, więc czekoladka.
Tam znalazłam jedynkę.
Ciekawe, co mam. Wór chyba Świętego Mikołaja.
Ja chyba też. Tak, ja mam świętego.
Tak, ja mam wór Świętego Mikołaja.
Tak, i oczywiście tradycja z tamtego roku. Na pierwszym, czyżby to był udany vlogmas?
A ja nie umiem.
Dobra, czyli czekoladki. Dobra, jest normalnie. Czekoladka zaliczona.
Teraz otwieramy.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Stop, stop!
Nie, najpierw, jak myślisz, co będzie w pierwszym okienku? Albo co może się znaleźć w całym kalendarzu? Jak myślisz, co będą za rzeczy?
Prezenty.
No dobra, ale co będą za rzeczy?
Małe rzeczy.
O, no dobra, ale mówiłaś, że na przykład będą co myślisz?
Pierniczki.
Pierniczki. Ja myślę, że pierniczki mogą być. Myślę, że też mogą być skarpetki świąteczne. Myślisz, że będą gdzieś skarpetki świąteczne?
Mhm.
Nie mam za bardzo Wydaje mi się, że mogą być jakieś takie świąteczne gadżety typu właśnie czapki albo coś też, w którym możesz się znaleźć.
No.
A w którym obstawiacie, że będzie najlepszy prezent?
W jedynce? Nie, mi się wydaje, że na przykład w połowie świąt, czyli w połowie kalendarza, czyli 12. A ty mówisz, że pierwszego, tak?
Dobra.
Dobra. No, więc musicie oglądać koniecznie u Nadi odcinek do końca, a u mnie wszystkie vlogmasy, żeby zobaczyć, co było w każdym okienku.
Więc
Dobra, czyli to jest odpowiedni moment, żeby odczepić.
tak.
Okej, wyciągaj, pokaż najpierw widzom. Tutaj, tak wygląda taki woreczek.
Pokaż, jedyneczka.
I ponoć mama to sama robiła,
No.
No.
więc
Czytajcie.
Otwieraj, wyciągaj.
no. No.
Wyciągaj.
Jest karteczka.
Karteczka. Trójka.
Okej, sprawdź, czy jest wszystko.
No, czytasz. Dobra, czytaj.
Czytaj.
By począć magię święta w tworze.
By począć magię świąt, by poczuć magię świąt w łóżeczku.
Poczuć.
I teraz mamy zgadnąć, co to jest za rzecz, tak?
Mhm.
I my zgadujemy i jeśli zgadniemy, to nam to dajesz.
No, do łóżeczka.
Jak myślisz, co nam pomoże nam poczuć magię świąt w łóżku?
Święty Mikołaj.
No nie, no Nadzia, no tak naprawdę. Jakaś, może mamy tak, mamy wybór. Jakaś, co? Kocyk, poduszka może być, jakaś. Co jeszcze możesz w łóżku brać?
Piżama.
Piżama świąteczna. Coś jeszcze może być w łóżku?
Tak.
Co?
Skarpetki.
No nie no, to nie jest tak typowo, to jest różnie.
Kołdra.
Jakaś poszewka, tak? No bo, czyli tak, poszewkę mamy, koc, piżama i...
I poduszka.
No to poszewka też, no to mamy trzy do wyboru. Jak myślisz, które obstawiamy?
No chyba piżama.
Piżama chyba, no.
Zamykacie oczy.
Zamykamy oczy.
I zgadnij.
Ja biorę telefon, żeby nagrać.
Zamykacie oczy, zamykacie.
Mamy zamknięte. Jak myślisz, zgadłyśmy? Mi też się wydaje, że zgadłyśmy, ale fajnie.
Mhm. Mhm.
Buzia.
Uwaga.
Ty mi chyba smarujesz sweter.
Uwaga, wystawcie ręce.
To czekaj, weź od nas telefon.
No nie, no nie mogę.
A, nie masz ręki, okej.
No, ale nie tak, bo nie będzie was widać.
Ale widać?
O, uwaga.
Tak! <laughs>
<laughs> Ale fajnie! Takie same!
Piżama z Grincha!
Nadzia?
To wskakujecie dalej, podrzucacie w górę
Czekaj! Nie, nie, tak do siebie musimy tak. Czekaj, Nadzia.
Czekaj, czekaj, czekaj!
No, weź koszulkę, tak?
i na siebie rzucić.
3, 4.
O, ubrani jesteśmy!
Dobra, wstań, chodź pokażemy. Zobaczcie, jakie piżamy!
Takie same.
Idealnie pasują do łapci. Zobaczcie, jakie mamy tutaj. A jeśli widzieliście mojego poprzedniego vlogmasa, to właśnie robiłam przegląd świątecznych sklepów i tam było mnóstwo piżam Grincha, więc jeśli nie widzieliście tego odcinku, to was zapraszam. A zobaczcie, jakie mamy fajne piżamy.
Takie same.
Idealnie do łapci.
Jak przytulanka jej łapce.
To przytulaski grinchowe.
Pamiętajcie, że jutro dwójka.
Musicie oglądać koniecznie, żeby widzieć, co było w innych okienkach.
Dzisiaj jest 2 grudnia i dzisiaj otwieramy
Drugie okienko.
<laughs> drugie okienko. Dobra.
Jesteśmy jeszcze w piżamach, bo stwierdziliśmy, że robimy to z samego rana. Ja jeszcze naszej Grinchowej nie założyłam, ale łapatki oczywiście są.
Tak. Dobra, tu mamy dwójkę, więc otwieramy.
Dwójeczkę.
Dzisiaj jest choinka.
Tak?
Tak.
To nie umiem tego wyjąć, tego czegoś.
Choineczka.
Pomożesz mi wyjąć?
Dobra.
Mnie się mega trudno wyciąga. Choineczka.
Bo ja jestem przed śniadaniem. Dobra.
Też jestem.
Czekaj! Po pierwsze ja dzisiaj.
Tym razem.
Nie, ty sama przestań. Po drugie, jak myślisz, co dzisiaj będzie? Dobra, no to otwieramy dwójeczkę. Ktoś mi pomóż ten sznurek. O, jest okej.
Dobra, ale ja czytam.
No dobra.
Ja zawsze będę czytać. Nadia, coś do Nikola, coś do włosów.
Nadia, coś do Nikola. Nadia. Nadia 1, Nikola 1.
No to macie jedynka, dwójka, bo to jest Nikola, Nadia i razem macie wspólną zagadkę, coś do włosów.
A, czyli czasami są oddzielne zagadki. Okej, to mamy już trochę podpowiedź tutaj, że możemy mieć coś różnego.
Jaką mamy do wyboru? Opaskę, Mikołaja,
Tak. Jakąś czapeczkę taką, czapkę, no. Gumki jakieś do włosów świąteczne może?
no może.
A może
Korona.
takie, no jakieś takie zimowe jakieś nakrycie głowy po prostu.
No tak, jakaś czapeczka.
Dobra, to co ryzykujemy? Mamy tak, co mówiliśmy? Opaska mówiłaś?
Opaska, gumki, czapka, skarpetka.
Gumki, czapka.
A nie, to skarpetki nie są na głowę.
Dobra, co ryzykujemy?
Nie wiem.
Dobra, to czapki świąteczne.
Dobra, zamykajcie oczy. Uwaga, ręce wystawcie. I leci z nieba.
<laughs> Chyba nie zgadłyśmy.
Ja dostałam takie coś.
Ja dostałam taki turban na włos. Hej, jaki, patrzcie to! Jaki piesio.
Ja wiem.
Gumka!
No wiem, ale wiecie co, do czego ja też to mogę używać? Dla Adzi jako przytulasek.
A ja dostałam taki turban do włosów po myciu głowy. Fajny, daj, chodź, żebyśmy testować.
Nadzia, zrób sobie koka z misiem, a Nikola sobie turban założy po myciu. Tak się prezentuje Nadzi misiu. Całkiem sympatycznie.
Okej, a my mamy tak, jest zwinięty turban. Jest w ogóle bardzo mięciutki, zobacz. Jest naprawdę bardzo mięciutki. Rozwijamy. Ma tutaj taki guziczek i trochę taki kaptur.
Na czapkę?
No nie, no. Dobra.
Więc próbuj. Próbuj tego pawiana.
Czekajcie, tylko tutaj. Tak. Jezus Maria. Bo teraz są suche włosy, to ich objętość jest większa. I one jest, bo jak są mokre, to one są takie bardziej przy
Ja też
Klejące.
sobie, no. A gdzie jest to za co mam zaczepić?
No, ale coś takiego. Sypkie teraz są bardziej włosy, nie?
Tak, dlatego, bo po umyciu jednak te włosy są inne.
będziesz musiała mi pożyczać.
O, i jest. Tada! Dwójka zaliczona.
I przynajmniej wiemy już, że to nie są tylko świąteczne rzeczy, to są różne dodatki.
Tak.
Więc będziemy musiały... Ale tutaj była zmyłka, bo było napisane 1-1, powiedziałaś nam, czyli że mamy to samo, a nie mieliśmy tego samego.
Ale jedno i drugie było do włosów.
Ale powinnyśmy mieć świadomość, że jedna może mieć co innego, druga co innego. Ale ja i tak bym nie zgadła.
No, nie zgadłabyś. <laughs>
Więc kara.
Karą dzisiaj jest. Nikola musi pozmywać. Tydyt.
A ja?
A ty wygrałaś, bo powiedziałaś gumka.
Nieprawda, powiedziała czapka!
Aha, no to ty musisz powiesić pranie, skarpety.
Nie, wiesz dlaczego? Bo muszę posprzątać w pokoju.
Dobra.
A ja muszę żyć, oddychać.
To jak? Dwójka zaliczona?
Zaliczona, jak najbardziej fajna. Piąteczka.
To bardziej wygląda jak warkocz tutaj, a u ciebie to wygląda jak coś dziwnego.
A, zobaczcie, bo oni tutaj pokazali, jak to sploty, jak mocno ten. No, mi się wydaje, że to jest wina tego, że ja mam suche włosy.
I przez to masz loki.
Nie słuchajcie jej.
No.